Boxdel, współwłaściciel Fame MMA, który weźmie również udział w najbliższej gali, zapowiedział mocną konfrontację. Stoczy walkę z Pawłem Jóźwiakiem, prezesem FEN. Panowie zdecydowanie nie przepadają za sobą. Zasubskrybuj, żeby nie przegapić fajterskich newsów. Walka Boxdel vs Jóźwiak odbędzie się już 3 lutego na gali Fame 17 w Krakowie. Pojedynek ten odbędzie się w rzymskiej klatce, a stawką będzie 400 tysięcy złotych, które zgadnie tylko i wyłącznie zwycięzca tej konfrontacji. Boxdel zapowiada mocne konfrontacje z Pawłem Jóźwiakiem. Wszystkiego się o panu prezesie Fenu dowiecie. Za nami natomiast pierwsza konferencja prasowa promująca lutową galę, na której to Boxdel w bardzo mocnych słowach odnosił się do Pawła Jóźwiaka. Michał Baron nie szczędził wyzwisk i przekleństw w kierunku prezesa FEN, ale w oświadczeniu, które opublikował na YouTube, przyznaje, że nie ma zamiaru przepraszać za swoje zachowanie. Mało tego, zapowiada też więcej merytoryki i wypunktowanie Pawła Jóźwiaka w kolejnych programach promujących galę Fame 17. Tak, wiem, że poleciała za duża patola. Czasu już nie cofnę, ale w tym jednym przypadku nie zamierzam i nie. Nie żałuję. Należało się mu, należy mu się nadal. Ja też jestem osobą, która wielokrotnie przepraszała i tak jak powiedziałem, skończyło się to. Ja już nie przepraszam. W każdym razie jestem już spokojniejszy. Są programy live, będzie druga konferencja. Wszystkiego się o panu prezesie Fenu dowiecie. Teraz będzie już na pewno troszeczkę spokojniej. Postaram się kontrolować te wyzwiska, żeby nie lecieć 100 kurew na minutę, tylko na przykład 90. Zasubskrybuj, żeby nie przegapić fajterskich newsów.